Sytuację komplikuje fakt, że nie zawsze chodzi tu o jeńców wojennych. To było branie zakładników, co prawo międzynarodowe wyraźnie zabrania.
Ten program nie ocenia bieżących, pełnych emocji i złożonych wydarzeń tego tygodnia, które są jeszcze nierozwiązane. To, co mamy tutaj do zrobienia, jest równie ważne. Aby się cofnąć i przyjrzeć się odwiecznemu dylematowi, szczególnie w tradycji żydowskiej, dotyczącym tego, co oznacza negocjowanie ze złem.
W prawie żydowskim kładzie się duży nacisk na znaczenie wykupywania jeńców. Talmud mówi również, że nie można wykupić jeńca za więcej niż zwyczajowa cena. Często sytuację napędza sens dyplomatyczny dla stron w różnych przypadkach oraz presja polityczna. Przez wieki prawo żydowskie nie myślało strategicznie. Nie chodzi tu o pieniądze. Mówisz o wymianie więźniów i masz do czynienia z krajem, który ma władzę, ma siłę militarną i musisz zastanowić się, jak wdrożyć te wartości w zupełnie innym kontekście politycznym.
I czy to jest coś, co robi Izrael?